No i witam Was w kolejnym odcinku. Tak jak Wam zapowiadałem, odcinek z zakładaniem nowych opon, testu opon oraz odpalania tego oto ciągnika po postoju dłuższym. O, ale się namęczyłem, bo te przyprowadziłem koła spod wiaty, no to powiem Wam, w tym śniegu i w tym ogumieniu. Ogumienie, zobaczcie, jaki protektor fajny. Tak więc nie było łatwo. Powiem Wam, no masakra. Kurde, to tu nałożyć. Katastrofa. Ale zobaczymy, co to zrobi. No i dobra, lewarek został od poprzedniej próby, co zakładaliśmy oto tą oponkę na tą piastę w celu sprawdzenia, czy tu wszystko będzie pasowało. A teraz zakładamy już docelowe koła. Ale to się pięknie prezentuje. I to tylko będzie tutaj do próby założone. Powoli mam tutaj klucz. O, nakrętki. I zaraz zobaczymy, co tutaj, jak to będzie wszystko wyglądało. O, ładnie zakręcamy. Będą tutaj najprawdopodobniej wszystkie nowe nakrętki, tak jak z tyłu. Jak to mówią nas na Kaszubach, szła krowa, niech idzie celo. To już naprawdę nie będzie duży koszt wymienić wszystkie nakrętki na te przednie koła, a na pewno dla oka będzie dużo bardziej miło, bo już naprawdę jest wszystko tak zrobione, że już ta jedna mała rzecz do zrobienia, co została, nie będzie stanowić większej różnicy w rachunku końcowym. Ale ślisko jest, ja nie mogę, ten mokry śnieg, to jest makabra. Ja jechałem dzisiaj z przyczepą samochodem, no to nie życzę nikomu w takiej pogodzie przyczepy ciągać, ale makabra. Ludzie, co mają gorsze opony, to nie wiem jak jeżdżą, ale spotkałem takich paru kierowców po drodze i nie pozdrawiam ich, bo tacy ludzie nie powinni w ogóle na takie drogi publiczne wyjeżdżać. Dobra, teraz podnoszę drugą stronę. Ojejku, akumulator już mam przygotowany. O, oj, za bardzo. I teraz o, tu klocek podłożę. O, ciach. I teraz drugą stronę ładnie podniosę. O. Lewarek to jest naprawdę ten lewarek tyle już ma przepracowane. Pieniędzy do zapłacenia. Jedno mnie ciekawi, jak te opony będą się zachowywały na takim właśnie śniegu mokrym. Czy one będą właśnie... Poprzednie to wiadomo, ale tylne. Jak tylne opony będą się zachowywały? Czy one będą właśnie drapać tak mocno? Czy będą się bardziej ślizgać? Tego właśnie chciałbym się dowiedzieć. Ha, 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 ha. O, jeszcze trochę, żeby tylko tył nie zjechał.
Wtedy będzie Saigon. Ale powinno być ok. O. Czekaj. O. Pasi. Nakręteczki przygotowane. Jeszcze taśma stara. Nakręcę tam, gdzie nie ma taśmy. O. Wiecie co? Chyba nie będę was zanudzał. I już widzimy się podczas próby odpalania. Już stoi na swoich kapciach. Zobaczcie, jak to się prezentuje fajnie. Kurczę, luksusowo. Teraz wystarczy tylko paliwka nalać, bo paliwa nie ma. Zobaczcie tu, o. Zobaczcie, paliwa nie ma. O, tutaj. Co jest? No widzę, kurde, drzewo. A jejku, żeś ty się nie połamał. Tak więc widzicie, synek zjeżdża sobie. Tata pracuje. Taka fajna pogoda, śnieg, niech dzieci korzystają. O. A ja tymczasem zaleję trochę paliwa tutaj. Ogólnie na zimę fajnie by było mieć takie zbiorniki wszystkie zatankowane do pełna. Ze względu, żeby się nie skraplała woda. Ale mam nadzieję, że się nic tu nie stanie złego. Kurde. Co tam jak taki brudny? Kurde. Ale sitko na dole to powinno być ok. Zalejemy parę litrów paliwka. Oj. O. Sam rzepak. Dobra. Chyba powinno wystarczyć na ten raz. Nie ma co tu lać do pełna, bo i tak do malowania będę musiał wszystko zlać. Więc nie ma najmniejszego sensu więcej zalewać. Teraz o. Tak. O Jezu, jak tu jest ślisko, nawet nie macie pojęcia. Albo może i macie. O! Wszystko jest tak wyślizgane. No tak, super. O, dobra. Paliwo leci. No co tu jest? O, jest. Dobra. Przepompuję. O, tak zapowietrzony był. Dobra, teraz podłączamy akumulator i zobaczymy, czy będzie chciał z nami rozmawiać. Tutaj minus. Tutaj plus. Kurczę. Teraz zobaczymy. Trochę tak prowizorycznie. Kurde.
Nieźle, co? Chyba jednak się udało tutaj wszystko zrobić jak się należy. Ani zbytnio nie kopci po takim długim postoju. Normalnie to się nazywa zdrowy silnik. O, akumulator można schować. O, tak. Kurde. Elegancko. I zobaczcie to. On nie był w ogóle palony. Pewnie dużo ludzi i tak nie uwierzy, ale to już ich sprawa. O. Wyczyszczone. Dobra. O, ale hamulce brzyte. Wow! Tokio Drift. Wow! Ale ma ducha, kurde. Ja cię, co ten śnieg mokry robi? Ale fajnie idzie. Wow! Pomału. No i tak jak mogliście zauważyć, test został przeprowadzony pomyślnie, wszystko działa. Hamulce na początku troszkę to koło chyba trochę blokowało, ale trochę się pojeździło i jest wszystko teraz ok. Tak więc nie służy mu stanie, tylko musi ciągle być w użyciu. No ale co zrobić? Najważniejsze, że tak, skrzynia, most, silnik działają jak najbardziej poprawnie. Tylko z tym, co mówiłem chyba w poprzednim odcinku, czy w tym tu odcinku, że tutaj ta pokrywa będzie jeszcze raz do zdjęcia i do poprawienia to. Ale poza tym nie ma się do czego doczepić. Ja wam powiem, no w życiu się nie spodziewałem tego, że on odpali z obrotu.
Naprawdę, no nie chcę tu fisiować, ale jest super. A tylny most robi taką robotę, jest tak cichutko. Tylko że też zupełnie inaczej, no jakbyśmy założyli kabinę, nie? To by też mogło potęgować te doznania. Ale jest ok. Jest ok. I nie ma tutaj się naprawdę do czego doczepić. A opony fajnie całkiem się sprawują. Naprawdę fajnie gryzą. Zobaczcie, jak gryzą tą ziemię. Wszystko normalnie ciach, ciach, tu kurde, takie akrobacje wykonywane były. I to się całkiem fajnie sprawuje. A jakby ktoś chciał takie opony oto zakupić, jakby ktoś szukał w ogóle, bo dużo ludzi widziałem, że się pytało o te opony, to są to opony Cultor, przód i tył, zakupione w sklepie Handlopex. Także jeśli ktoś jest zainteresowany, to musi wejść na tą stronę i sobie po prostu poszukać tak, jak komu pasują. A ja wybrałem te, bo to jest jak według mnie najlepszy kompromis pomiędzy ceną a jakością. Tak więc jest super. A teraz chyba wezmę się za wykręcenie tej kolumny, bo chcę ją jeszcze zdiagnozować, co tu może jej ją boleć, tak żeby było wszystko na tip top. Tak więc biorę się do roboty. No i widzicie, kolumna już na stole. Zaraz zobaczymy, co ją tu boli, co tu w niej jest. Ale na razie jeszcze muszę coś wykombinować, jakiś tu pojemnik podstawić. Dobra, zwalamy dekel. O kurde. O Jezus, już widzę, co tu jest. Tu jest już rdzawy nalot. O Jezus. O. Tak właśnie demontujemy tą pokrywkę. O. Sama rdza z olejem wymieszana. O. Teraz tak. To musimy ustawić w odpowiedniej pozycji. Co w tej kolumnie tutaj było? Piach, wszystko. Jak tutaj te zęby? Oj, oj, oj. Dobra, to demontujemy. O-ring. Oj, jeszcze tutaj jest, o. Clean. O. Zobaczmy. O kurde. Dobra, niech to wleci tu. O. Dobra. Zobaczymy sobie tą bieżnię.
To wygląda nie najgorzej. Zaraz zobaczymy kulki, znaczy te wałeczki. O Jezu. Zobaczcie, woda. Czyli mniej więcej wiem już, czego się spodziewać. O Jezu. Tu jest wszystko. O. Dobra. No to nieźle. O. Tak to się prezentuje. I zobaczcie, co tu się dzieje. O. Łożysko całe zardzewiałe, skorodowane. O. Tutaj nie jest aż tak źle. W tym ślimaku tutaj. Ani nie wyczuwam luzu zbytnio. Więc wiecie co? Spróbuję chyba na początek same łożyska wymienić, to wymyć fajnie. I już to powinno dać efekt taki, że ta przekładnia już nie będzie się zacinać. Bo tutaj nie widać żadnego śladu zużycia. Bo tutaj wtedy by się pojawiał luz na tej kostce. Ale też może być ten luz wykasowany tym olejem i może być to jeszcze taki lód jak tutaj. Więc nie wiem, zobaczę, ile to będzie kosztować, ale ten ślimak całkiem nie tak źle wygląda. On tylko jest tyle brudny, ale sam sobie nie jest zły. Najgorzej łożyska. Tu to górne. To górne najbardziej dostało, z tego względu, że tu pewnie od góry leciała woda. Nie było to uszczelnione. I to ona spowodowała. Wymienię wszystkie łożyska, powyczyszczę wszystko i powinno to żyć. A tutaj co? Tu są delikatne wżery, więc chyba ten element będzie do wymiany. Zobaczę, ile będzie to kosztować. Się jeszcze zapytam kolegi, co na ten temat sądzi. I zobaczymy. Oryginał jeszcze. Ale zobaczmy teraz tak, bo tutaj gdzie to złoże igiełkowe siedzi, nie jest aż tak źle. Tutaj nie ma ani śladu. Tak więc bym to tu powymieniał i powinno być wszystko ok. To łożysko też i powinno to działać. No i już widzicie, co tu jest na rzeczy. Tak więc co? Ja się będę już powoli z wami żegnał. Tak więc do następnego odcinka. Cześć.